Cześć! Dziś opowiem o udźwigu resztkowym, czyli o tak zwanych spadkach udźwigu na wysokości. Każdy wózek widłowy, który wyposażony jest w maszt i unosi widły wraz z ładunkiem na wysokość wyższą niż 20 cm, nazywamy wózkiem podnośnikowym bądź wózkiem z masztem. Tego typu wózki charakteryzują się udźwigiem nominalnym, czyli udźwigiem, który pozwala transportować ładunek o określonej masie w poziomie, oraz udźwigiem resztkowym, czyli informacją o tym, jak dużo kilogramów ładunku możemy podnieść na określoną wysokość. Im większa różnica będzie pomiędzy udźwigiem nominalnym a udźwigiem resztkowym, tym większe będą tak zwane spadki udźwigu na wysokości. Jeśli bowiem dla przykładu wózek ma udźwig nominalny 2 tony, prawie na pewno ilość kilogramów, którą będzie mógł podnieść na wysokość 6, 8 czy 10 metrów, będzie różna od udźwigu nominalnego. Teraz pewnie spytasz, jaki potencjalny zysk dla mojej firmy mogą mieć informacje, o których powiedziałem przed chwilą? I już tłumaczę. Jeśli spadki udźwigu konkretnego wózka, który chcesz zakupić, nie pozwalają Ci podnieść ładunku na określoną wysokość, musisz wybrać wózek o większym udźwigu nominalnym, który kosztuje więcej, jest większy, wymaga więcej miejsca do manewrowania i potencjalnie koszty jego napraw będą większe. Crown koncentruje się na tym, aby podnosić wózkami o relatywnie niskim udźwigu nominalnym jak największy ładunek na dużą wysokość. Szczegółowe informacje o spadkach udźwigu na wysokości oraz o spadkach udźwigu związanych z przesunięciem środka ciężkości ładunku znajdziesz na każdym wózku wyposażonym w maszt na tzw. tabliczce spadków udźwigu. Wózki Crown charakteryzują się bardzo niskimi spadkami udźwigu na wysokości. Do wysokości 8 metrów, dla przykładu w wózku typu Reach Truck, udźwig nominalny jest równy udźwigowi resztkowemu. Dlaczego wybrać wózek, który ma mniejsze spadki udźwigu na wysokości w stosunku do udźwigu nominalnego? Pewnie już wiesz, oznacza to niższe koszty serwisu, mniejszą przestrzeń manewrową, większe bezpieczeństwo, ponieważ konstrukcja wózka, który ma niskie spadki udźwigu, jest w sposób oczywisty lepsza niż konstrukcja wózka, który charakteryzuje się dużymi spadkami udźwigu na wysokości, a to oznacza wyraźne oszczędności dla Ciebie i Twojej firmy. Zapraszam na kolejne filmy, zapraszam też na naszą stronę www.wózkicrown.pl oraz zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia.